Ale generalnie powiedziałeś, że z nikim z ekipy no nie opłacałoby ci się walczyć, że nie chciałabyś tak, a jednak walka jest, kurde.
Kurde, tutaj musimy się zastanowić tak naprawdę, czy ludzie realnie postrzegają Paulinę jako kogoś z ekipy, bo na przykład dla mnie jest tylko ta OG ekipa, nie wiesz, co chodzi.
Mhm.
I Paulina, mimo tego, że do nas dołączyła, to nigdy gdzieś tam przez nas też nie była traktowana jako taka true ekipowiczka, wiesz, o co chodzi. Raczej po prostu dołączyła przez Michaela. Ja właściwie nie wiem, jak to się stało, jakoś tak losowo to dla mnie <laughs> trochę się wydarzyło.
No w sumie tak, no bo ja jak napisałam maturę, to się przeprowadziłam do Krakowa, no i zamieszkałam w domu ekipy i w sumie tak to wyszło.
No. Też ja warto tutaj wspomnieć, że początkowo to ja miałam się bić zupełnie z kimś innym. Ta walka z Pauliną wyszła w sumie niedawno, więc ona nie była pierwszą osobą, o której pomyślałam, żeby się bić, ale uważam, że to jest no, ciekawe zestawienie też, że obydwie jesteśmy gdzieś tam z tego środowiska.
Mhm.
Powiedzmy, mieliśmy wspólnych znajomych, także wydaje mi się, że to będzie fajne.